Witajcie w nowym filmie na tym kanale. Z tej strony Pirania. Czy raczej Fischerski, jeśli czy oglądają to widzowie z głównego kanału. Ale tak. To jest pierwszy film na mój drugi kanał. No więc nie przedłużając, przejdźmy do gry. Nowy save. Zaczynajmy. Okej, już jesteśmy w grze i ja jestem jak taką smutną owieczką. A ten pan to kto? A okej, on nie jest miły. Dobra, może tędy. Nie blokować mi! No świetnie, zablokowały mi dziady przejście. Blessing Monster. Ej, chyba twórca tej gry. A tam to co stoi? Pan Tarantula? Pan Macki? Pan Czterogała i pan Ślepak.
Sinanara.
No to świetnie. Nie, no już umieram na samym początku gry, serio. Co jest? Ej, to jakiś gość jest. Absolutnie. No po prostu tak. No i co, on mi daje tą swoją koronę? A, fajnie, piosenka. O. Oho, no jakby co, to nie jest gra, chyba to nie jest gra satanistyczna, mimo że tutaj są programy. Oho! No to zaczyna się pierwsza bitka. Ono mi tu! Łap! Pyk! Pyk, pyk! A teraz naprzód! O! Hehe! Ja! Hehe! Rozwal te kamienie! I przejdźmy do kolejnej części. To szybciej ładuj.
Insabarasta.
W ogóle mogę mu całą chałupę rozwalić. Kurde, nie udało mi się tego ptasza robić. No cóż, idźmy dalej. A! Zostawcie mnie!
Ha! Zrobione! To znowu jakieś latające komary. Spaj! He! Pia, pa, pia, pa! Ała. He, he. O, skrzynka. A to chyba... Kurczok! No to świetnie, bijemy się. No, cwaniaki? No. Pyk, rozwaleni. Nie no, jeszcze te robale musiało przezwać. Giń! Ginąć mi! Ała! O, cześć! Co teraz? Mogę go zabić? A, idziesz do piekła! Ze samego do piekła. A, co to jest? No i kolejny podejrzany symbol. Okej, mogę wybrać, jaki to ma być tryb trudności. Easy. Easy. Okej, 4 serduszka.
Unsai Taisnorismra. Unsamparepa. Umbadana Pantarba.
Oho! Cześć! Cześć! Czy ja przypadkiem ciebie, kurczok, nie zesłałem do piekła? No dobra, ale nie nazywasz się Joe, tylko Pan Kurczok. I propos cech. No to masz same złe. Ale jako pierwszy kultysta łatwo będzie cię przyjąć. No i w czym masz pracować? Ale w zasadzie to jest takie piekło, bo on nigdy stąd nie wyjdzie.
Tombarapakanta.
Dobra. No to musimy zająć się zbieraniem surowców. A ty pracuj! Dobra. To machamy siekierką. Tylko szkoda, że nie mogę wyciągnąć swojego mieczyka i skrócić tego kurczaka o łeb. No ale dopiero co go raz. O, mogę postawić garnek z jakimś jajcem. Halo! Do budowy proszę! O, pajak idzie. Gdzie? No! I budować mi! Już! Ale stuka. Dobra, pomogę mu. Stuk, stuk, stuk. Aha.
O nie. Poważnie będę musiał tych darmozjadów karmić. A na razie tylko darmozjada. Ale najłatwiej to chyba będzie się po prostu trzymać tego, o ile miejsc przy modleniu będzie.
Dena neme Ustapat Uganaba Tumbayam Bonsai Taisnorisbra Ustapatantarja.
Dobra. A to... Tamto co zniknęło? Koloryzowane. Jak pan kurczak widzę głodny. I mam takie pytanie. Po co mu te usta, skoro on już ma dziób? No dobra, nieważne. Nie zagłębiajmy się w ten temat. Idziemy myśląć łby! O, a to co to jest za miejsce? Jakieś podwodne mężczyzn, do którego potrzeba jest 9 kultystów. Tutaj jakieś leśniczówki. To jakieś... A to co to są za przyjemniaczki? Ono mi tu! A złapię sobie jednego. Nie mogę. No cóż. No i wygląda na to, że jeszcze jeden taki pająkowaty. Ale pokaż mi najpierw, co to jest. Bomba atomowa, kurde! Dobra. Jakaś gęba się otwarła i zauważyłem, że są tutaj jakieś inne duże drzwi, tyle że zablokowane aż kurczę 5 łańcuchami, z czego jeden jest taki inny. No okej. Chodźmy tutaj! Dobra. O! Dawaj mi to. Ale fajny mieczyk. Ciach, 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 ciach! Koła głupio. <laughs> No i drewno. I mięsko. Dobra. To... Halo? Ktoś tutaj przyjdzie mi skopać... <laughs> Ten... Co to miało być? Ono mi tu! Na strzała są, więc nie powinno być ciężko. Hehe! Oho! Pyk, pyk. Wiecie, ale szybko ja się z nimi rozprawiłem. Jagódki! A to czemu jakieś gwiazdki i księżyc?
Kuamalana.
Jakaś trójkątna sowa.
Pasnae Kopernaka. Kalamakoyna.
Ale czy ty nie powinieneś przypadkiem mieć ust tam, gdzie ludzie?
Kuamalana.
Dobra, pokażę.
Pashna.
Oho, karty. Oho, jakiś bonusowy poziom. Poziom, więc... Widzimy się po przerwie? Tak, ściąłem też trawę. Kosiarka z tego miecza, jak nie wiem. I ta czaszka mi tak dziwnie i niepokojąco wygląda. To chyba będzie boss. Dobra, ale chodźmy. No. No siema. <laughs> Co? Ha! Uniknąłem! He! E? Ile mięsa! Dzięki, pajączki! A to co? O nie! Kolejne hobbity! He. A tu co się dzieje? Tornado jakieś? To ja jestem kosiarką najlepiej. O nie! Pan Ślepak! To niezły pan Ślepak. Chciał mnie udusić, ale postanowił, że poczeka, aż będzie musiał się samodzielnie ze mną zmierzyć. A co to są za drzwiczki? Czekaj, bo ja muszę... Oj, tutaj robaku głupi. Bo tutaj jakieś drzwiczki są. Czemu mi to wygląda jak miejsce, gdzie ma się bić z bossem? Nie no, znów pan jedno, znów pan ślepak. A ten co robi? Co się z nim dzieje? Co to jest za Jezus! To boss! No kto by się... Au! No kto by się spodziewał? By! Też taki łatwy boss.
Takalabayano.
Won do piekła! Oho, a to co to? Aha, czy jak ta brama się otworzy, to się zmierzę z panem ślepakiem? Aha. No nie, no kolejnego wywalili mi z piekła.
Ah.
No dobra, to teraz może wybiorę z któregoś z ników z komentarzy. No i witamy Mimiko 10160. Witamy my w kolonii, czy tam kulcie.
Dubać w kamieniach. A ty czego? A, no i troszkę to ja mam. A to co to jest? Cześć, czy to jest wielki pomnik? Moi niewudzaczy pracownicy do roboty! A gdzie jest pan Kurczok? O, idzie! No, stukać mi! Stukać w te rzeczy. O, a to co to jest?
Uganaba
Nie no, kolejny! Dobra, najpierw... Przepraszam, proszę pana. Halo, a. Dobra, muszę chyba tego przydzielić. Dobra, nikogo chętnego nie znalazł, to go po prostu nazwę. Mebel. Mebel. Propos tego... No, niech ma taki barw, bo jest Indianinem! O. Dobra. Jesteś w naszym składzie, idź się modlić. Czej. Tak będziemy... Czyli modlenie to jakby rozwijanie technologii. Dobra, a teraz na co dotknę się? Oho. A to co to jest? Ała. Okej. Jeszcze trzy muszę odblokować i będę mógł... Jezu, ile tego, kurczę. No, ale na razie za wiele do odblokowywania nie mam. Nawet groby są. No dobra. To teraz musimy zebrać trochę budulca. O tak! Uwaga, uwaga! Panie! Budować idź pan! Tak się Dobra, budujemy to! Muszę im pomóc, bo jak mam trzech kultystów, to mnie wyrobi mi. Pyk!
Osta Unsamba Insabar.
Aha. O, i tutaj też mamy wiarę. No dobra, warto wiedzieć. No i myślę, że w tym momencie, w tym etapie mogę się już z wami i pożegnać. Mam nadzieję, że pierwszy film na drugim kanale będzie dobrze odebrany. Pamiętajcie, jeśli chcecie, żebym coś innego lub nowego nagrał, tak jak Cult of the Lamb, to piszcie w komentarzach. Żegnam się z wami Fiszelski. Na razie.